Wol. Dzisiejszy rekord. Siemanko, cześć, witajcie po długiej przerwie na kanale. Długo nas nie było. Jest to spowodowane tym, że po prostu nie wędkowałem, jestem zmarzluchem, więc czekałem na lepszą pogodę. Na Pomorzu dość długo trzymała, powiedzmy w cudzysłowie, zima. Wiosna nie mogła się przebić, więc tak naprawdę jestem może trzeci, czwarty raz nad wodą w tym roku. Dzisiaj jestem z nowym operatorem, moim kolegą Kamilem. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dużo ciekawszy niż poprzednie. Przyjechaliśmy dzisiaj do kręgu elbląskiego na rzekę Nogat. Występuje tutaj generalnie, no w lutym chłopaki łowili piękne leszcze, dużo tego leszcza było. No teraz wiemy, że są już karasie, krąpie. Przyjechałem tutaj dzisiaj nakręcić materiał dla Was, to jest jako pierwsza rzecz. No i przy okazji zapoznać się z wodą, coś tu potrenować, bo w przyszłym tygodniu mamy zawody kołowe, więc jakiś taki rekonesans plus film trzeba było zrobić. No i zobaczymy. Jakoś tak w głowie miałem zamysł yy, zrobić sobie dwie linie, yy, gdzieś tam powiedzmy prawie w połowie kanału na głębszej wodzie pod leszcze, a brzegiem chciałem łowić szybkościowo krąpie. No stanowisko, jakie nam dzisiaj tutaj los przydzielił, yy, mimo braku losowania zawodniczego, no to fatalne bym powiedział. Jest tak obłożona rzeka, że no po prostu przyjechaliśmy o piątej, o szóstej. To tutaj nie ma wolnego miejsca, jedną taką wyrwę w trzcinach znaleźliśmy. Ciężko do rzucania, więc no nie mogę jakimś tam dystansem szaleć. Więc postawiłem na jedną linię. Po odmierzeniu odległości wyszło mi dwadzieścia osiem metrów. No i co, chyba podam na grubo, nie będę się tutaj czaił, zrobię sobie tą jedną linię, w, może nie dużo robactwa na start, chociaż coś tam na pewno topionego podam, jakieś kastery. Trochę joka, dużo go nie mam, jest jakiś problem z dostępnością. No i co, będziemy na bieżąco reagować, myślę, że z trzy litry gdzieś na start podam. jeden do jeden mieszanki. I zobaczymy, no będę chciał, generalnie chciałbym te krąpie regularnie łowić, bo tak pod kątem przyszłotygodniowych zawodów. No a jak się będą kręcić karasie, no to będziemy reagować i łowić karasie, no tak, żeby coś dla Was było ciekawego. Mamy też dla Was fajną niespodziankę w trakcie, więc obejrzcie cały materiał. Zapraszam do oglądania.
Wszystko dla mnie robią. No to przechodzimy do przygotowania towaru. Standardowo towar mam przygotowany zawsze w domu, po prostu żeby nad wodą nie tracić na to czasu. W domu to zrobię precyzyjnie, dokładnie. Na dzisiaj przygotowałem sobie tutaj, wiadomo, zawsze używam glin od górka. Mamy tutaj jezioro, jeden do jeden z gliną standard. Przesiałem to sobie, wiadomo, na trzy milimetrowym sicie. Nie jest to za ciężkie, tutaj ten kanał, rzeka w ogóle nie ciągnie praktycznie, więc fajnie to się nam na dnie z zanętą wyścieli. W tym roku testuję sobie nową zanętę. Zawsze mi tak na rekreacyjnym łowieniu pasował ten traper G S T bream, taki mega żółty yellow. No zawodniczo myślę, że ten żółty jest no, zbyt mocny, więc no, w tym roku dorwałem tą samą zanętę, tylko w wersji black. Dosłownie drugi raz ją mam nad wodą, pierwszy raz tu w tygodniu gdzieś tam testowałem, spoko to wyszło. Dodałem tylko fluo, domaczałem ją na trzy razy, żeby to tak się właśnie wyścieliło, nie za bardzo smużyło. No i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Tak jak wspomniałem na początku, będę łowił jeden do jeden. Mam pół, półlitrową matrioszkę, więc sobie podam trzy matrioszki gliny i trzy matrioszki zanęty. Więc będziemy mieli tą mieszankę jeden do jeden do wstępnego nęcenia. Wychodzi nam tu trzy litry, może podam ze dwa na start. Zobaczymy, jak to się tu wszystko. Na razie sobie tu wymieszam. Robaków, mówię, yy, Jokersa mam bardzo mało, więc do wstępnego może nie będę dawał. Potem tam do mieszanki łowiącej. Na początku niech się po prostu dywan z towaru zrobi. Podam tutaj garść kasterów. Nawet za dużo to mam garść topionych pinek. To sobie wymieszamy i przejdziemy sobie do wstępnego nęcenia. Pieczywko fluo jest, pinka jest, więc myślę, że te docelowe krąpie. Nie mam gnojaka, co pewnie by mi pomogło przy karasiach, ale mam białego grubego na hak, więc myślę, że tutaj miejscowi wędkarze na pewno z białego grubego korzystają. Kiedyś karasie łowiłem na białe grube. Wiadomo, że gnojak jest lepszy, ale mamy jak mamy. Taki trochę, powiedzmy, spontaniczny wypad. O, tak wygląda mieszanka. Gdzieś tu ten kasterek, pinka topiona nam się przebija. No i co, przejdziemy do nęcenia. Podam dwa litry na początek, tak jak zobaczymy, tu mi chyba wchodzi dwa litry, więc No, literek został najwyżej do donęcania. No to jest najwyższy model, mega stabilny. Zobacz, jak ja się...
Nieźle.
Pierwszy rzut, trzy sekundy dosłownie. O, jeszcze poleciała. W pierwszym rzucie z opadu, trzy sekundy. Fajna płotka. Z dwadzieścia kilka centymetrów, myślę. Siatki nie mam, więc będziemy starać się nakręcać każdą rybkę. No, pięknie walczyła do wody. Stresuję gadką, widzę, nie? Rybaka co rzut będę nabijał. Rzucamy, ustawiamy i za chwilę zobaczycie, no to jest... Dopinamy szczytóweczkę i... No pewnie do kamery nie będą brały, ale myślę, o już. Może dojdzie, jakby, a chyba, że jakaś większa ryba się właśnie pokaże, no to... Nie chce mi się tobie tego pokazać, ale wziąłbym mniejszy haczyk. No to już taki będzie, po wędce widać, nie? Czy to już jest taka rybka średnia, czy... O, takie krąpie tutaj możemy łowić, nie? To takie na zawodach to by mi zajebiście punktują, nie? Same takie, nie? czterdzieści minut jest już za nami. Generalnie ryby są od pierwszego wrzutu. Płotkę widzieliście, chyba Kamil nagrał. Potem kilka krąpi, płocie, krąpie, płocie, krąpie. No tak na przemian. Fajne płotki, teraz kolejna fajna. Generalnie mam wrażenie, że na pinkę fluo najlepiej skubią te krąpie.
Zaczynam kombinować trochę z robactwem, w sensie na haku, żeby się przebić do większych ryb, może te karasie. Więc teraz któryś rzut podaje dwa białe grube i fajna płoć się teraz też uwiesiła. Generalnie myślę, że z trzydzieści sekund na branie, dłużej nie czekam, może do minuty. Więc y, miejsce dobre, ryb sporo. Y, jeszcze nic tak super okazjonalnego poza tymi płociami, no bo krąpie to już jest wrzut i od razu są po pół minuty i już mamy kolejną rybkę. Albo krąpik, albo płotka. Fajne te ryby waleczne. Przyjemnie się je łowi. O, krąpik taki przyzwoity, zawodniczy. Więc myślę, że jakby takie łowił regularnie, to można fajną wagę zrobić. Za chwilę zobaczycie, ja zarzucę. Kamil postara się zrobić ujęcie na szczytówkę. Zobaczycie, jak szybko yy, no, biorą ryby po rzucie. Kolejny raz dwa białe, bo widać, że to daje yy, trochę większe te rybki. Rzucamy, ustawiamy i za chwilę zobaczycie, no to jest... Dopinamy szczytóweczkę i no pewnie do kamery nie będą brały, ale myślę, o już. To są te maluszki, więc ja chwilę przeczekuję, żeby te większe dopadły, no to dwie, dwa grube, te małe nie biorą, więc no jak na złość do kamery zawsze jest tak samo. O, widzicie, trzydzieści sekund, nawet niecałe, już coś się dzieje. Mamy pięćdziesiąt minut łowienia, ale już nie biorą tak energicznie jak brały. Nie wiem, czy to po prostu coś może większego napłynęło. Chwila była takiej przerwy, nie wiedziałem, co się dzieje. Pomyślałem, że jakieś fajne ryby weszły, no i coś tu mamy. Ale niestety chyba zaparkował. Tutaj mamy takie lilie, idzie. Zobaczymy, coś tu ciekawego się zapowiada. Karasia mamy. Ładnego karasia w końcu. Więc wyczekaliśmy je. O, piękny bonus. O, spory nawet bym powiedział. Taki z pod kilo. Fajny karaś. Naprawdę już przyzwoita ryba. Myślę, że pod kilo będzie miał. Więc cisza jest spowodowana była tym, że zaparkowały nam karasiki. Piękny karaś. No ty do chuja. O kurwa. No i na chujowym haczyku rzuciłem. To jest karaś, na pewno.
Fajne branie. Wydaje mi się, że to będzie kolejny karaś. Teraz kilka krąpi. No karaś, ale one mi w te lilie tu się pakują, dlatego ja wstaję z kosza. No jak tam przeciągnę je przez te lilie, to już spoko, potem idą do mnie. Tu mam dość płytko. Też niełatwo, ale... Ty, mamy leszcza. Pełen przekrój ryb dzisiaj. Myślałem, że karaś, a to leszczyk. Taki przyzwoity. Więc dzisiaj mamy wszystkie ryby. Tu widzieliście przed chwilą leszcza, więc mieliśmy karasia, płocie, krąpie, fajnie. Muszę zmienić przypon, leszczyk przegiął, wcześniej karaś też. Łowię dzisiaj na hydry I M sześćset jeden, rozmiar szesnaście, przypon nylon zero sto siedemnaście o długości pięćdziesiąt, więc wszystkie ryby na to. No nie będę nic zmieniał. Do koszyka cały czas podaję <clears throat> topioną pinkę z kasterem. Na haczyk dwa, trzy grube białe. Tak złowiłem tego karasia i leszcza. I podpinałem sobie kasterem. I się te fajny krąp na to wieszał. I karaś, teraz leszcz. No zobaczymy. Łowię tą y, mieszanką pół na pół cały czas. Nic na razie nie zmieniłem. Gdzieś mi przez myśl przeszło, żeby dołożyć y, spożywki. Jak te karasie się pojawiły, ale mamy leszczyka, więc no już z opadu coś sieka. No będą pewnie te krąpie tutaj. No i pomiędzy nimi, jeżeli przynęta upadnie, chwilę poleży, widać, że coś dłuższego się za, zakręci, większego. A tak z lotu krąpiki cały czas, płotek nie ma już w tej chwili. No ale bez problemu zasysają duż, duże przynęty, więc podepnę tym razem czerwonym. Z ciekawości tak roz... Nie wiem, czy tu będziecie widzieć. Godzinę piętnaście łowimy. No, tych ryb jest naprawdę sporo, więc myślę, że i na film, i dla mnie na trening świetna rzecz. Kurwa, crossguardąc, kurwa.
Kurwa, co tam za gówno jest? Kurwa, to gówno mam tam. Muszę poczekać, to, to ściągnę to teraz, kurwa, trzcinowisko. O. Albo to jest duży leszcz, albo, albo tam był po drodze jakiś zaczep się. Łowimy dwie godziny. Troszeczkę jakby brania przystały. Są, ale większych rybek, ale rzadziej. Miałem tego leszcza, co widzieliście. Potem jeszcze z dwa małe. I tak na pinkę czy na grube w ogóle nie. A z ochotką i grubym białym albo czerwonym zapięte to takie większe krąpie, no ale trzeba je wyczekać. Nie wiem, czy to kwestia, że już tam towar się po prostu skończył. Yy, czy ryby odskoczyły, nie wiem. Chciałem nęcić, ale na razie odpuszczam. Jeszcze myślę z godzinkę połowimy i będziemy kończyć, więc chyba nie będę donęcał. Kombinuję cały czas z tymi przynętami właśnie, bo ten jeden leszcz był, więc liczyłem na to, że będą jeszcze. Więc przeszedłem, mówię, na tą ochotkę i te takie większe krąpie się zdarzają, fajne. Trzeba jeszcze godzinkę pokombinować, donęcać już nie będę. Może przejdę na samą spożywkę tak na koniec, żeby zobaczyć ostatnią pół godziny, czy coś to da pod kątem zawodów. Chuja! Amator. Kwaśnych zjadł.
Ale po spożywce się nakręcają. Jest tu jakiś wniosek. Teraz mała różowa pinka i będą szarpały. Pewnie małe ryby, dużych nie ma. No tutaj widać ewidentnie spożywka pobudziła ryby. O, no kurwa, która już mi tu zaparkowała. I dupa. Parkują mi w tej lilii tu i... Ale to nie jest na szczęście nic dużego, pewnie jakiś fajny krąp. Mam po drodze taką lilię. Jak za wolno kręcę tutaj przy brzegu, to mi tam wchodzą te ryby i, i spadają. Nie było ich dużo dzisiaj, ale kilka spadło. Porzucam jeszcze, mam tu parę koszyków tą czystą spożywą. Zobaczymy, czy coś jeszcze wyłuskamy. To za kurwa. Walczak. No to zakończyłem dzisiejsze wędkowanie. Dzięki za oglądanie. Podsumowując, tak nie przeciągając, no mega rybna woda od pierwszego rzutu. Fajna płoć, potem kilka też ciekawych tych płoci, duże krąpie, małe krąpie, leszcz, ładny karaś. No, dzieje się, nie? No, krótko dzisiaj łowiliśmy, nie miałem aż tak dużo czasu też. Piękna pogoda, trzeba też to jakoś wykorzystać prywatnie. No i zobaczymy, co tutaj się wydarzy za tydzień. Na pewno też myślę, że później w sezonie tutaj wrócimy na jakiś materiał taki dłuższy, typowo karasiowy, jak one się tak tutaj naprawdę napędzą. No mam nadzieję, że kilka tych ciekawych ryb widzieliście. No i to tyle. Dziękuję za oglądanie i takich ciekawostek. Nie wiem, czy zauważyliście na filmie, siedzę na nowym koszu. Wszystko dzięki iCarpa iFeeder. Jest to sklep stacjonarny, jak i internetowy z Warszawy. No i z racji, że mamy z nim jakąś tam, mam współpracę, więc specjalnie dla widzów kanału na hasło klasyczny dostajecie dziesięć procent dodatkowego rabatu na cały sprzęt, który znajduje się w sklepie. Link gdzieś tutaj na dole pewnie w opisie znajdziecie. No i dziękuję za dziś i zapraszam na kolejny materiał. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.